Co? Słucham? A po co ci? A co robisz tutaj?
Ty, wiesz, że mnie policja ściga?
Za to się policja ściga.
Dwa razy to była policja. Ty papierosa szybko, żeby matka nie widziała.
I co? I co? I co papierosa? I co?
Ty, policja mnie ściga.
Co? Za to cię ściga?
Tak, za co?
Za papierosy?
Nie.
A za co?
Jak Boga kocham, już dwa razy tu byli po mnie.
Za co?
Ścigali mnie, uciekłam, tam w dolinę uciekłam. Daj szybko ognia.
Tak.
Jak Boga kocham, nie zrobi mi policja krzywdy?
Możesz ci zrobić.
Może zrobi?
No pewnie.
A co może mi zrobić?
Idź do domu lepiej.
Tak?
No.
Daj ognia.
Nie mogę znaleźć.
Szybko, kurwa.
Jezu, chodź się ukryjemy. Lepiej stań sobie za krzakami.
Ty, naprawdę mnie ściga. Dwa razy, dwa razy tu po mnie byli.
Mówię ci, stań sobie za krzakami.
Ty, i ktoś zadzwonił, że ja jestem tam w dolinie, to ja tamtędy, tamtędy uciekłam i do domu. Wiesz? Chcieli mi do Abramowic zabić. Daj, kurwa, szybko. Ale schudłeś.
Tak?
No. Chodź.
I co tam szukasz?
Ty słyszysz, nie mógłbyś mi w jakiś sposób pomóc.
Jak mam ci pomóc? No, chciałeś przechwycić nim żar.
Słyszysz? Nie, byś, nie mógłbyś mi w jakiś sposób pomóc, żeby jakaś starsza kobieta wzięła mnie w zamian za pomoc?
Jak? No nie wiem, a co? Nie chcesz z matką?
Bo matka mnie z domu wygania. Wczoraj, wczoraj zadzwoniła na policję. Przyjechali, a ja uciekłam tam w dolinie. To nie żarty.
Co zrobiłaś?
Uciekłam w dolinę tam.
Tak, tak cicho mówisz.
No, czego cicho mówię? Bo się jąkam po lekach. Słyszysz?
A to teraz wzięłaś leki?
Uciekłam. Tak, uciekłam.
To może masz jakieś halucynacje?
No, cicho, cicho.
Masz halucynacje?
Cicho przestań. Uciekłam tam dolinę, nie? Baba, baba mnie zobaczyła z bloku, że tam jestem. Zadzwoniła na policję. To ja uciekłam koło domu opieki, wiesz, ten dom opieki, co tam jest? Tędy i tu do domu.
Mhm.
Mogę mieć kłopoty, wiesz? Bo powiedziała, że ja jestem psychicznie chora.
Co ty mówisz?
Nie zrobi mi policja krzywdy? Może mi zrobić.
No może, ale raczej.
Co?
Dobra, idę, śpieszy mi się.
A gdzie idziesz?
Do koleżanki.
Do koleżanki, nie?
No.
Ty, nie mógłbyś mi załatwić, żeby jakaś, jakaś starsza kobieta, nie?
No nie, no raczej nie. Moja babcia już nie żyje. A druga się opiekuje prababcią.